Cześć, jesteśmy dzisiaj pod Gorzowem Wielkopolskim. Realizujemy, kończymy realizację u pana Dawida bardzo dużego wymiennika, jak na potrzeby tego domu, bo mamy wymiennik o wydajności tysiąc dwieście metrów sześciennych na godzinę dla domku o powierzchni stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Inwestor zdecydował się na taki, na taki manewr świadomie, za namową swojego znajomego, który z tego systemu już korzysta i jest z niego bardzo zadowolony. Tylko powiedział mu jedną rzecz: przewymiaruj sobie ten system, a będziesz z niego zadowolony. Stąd też świadoma i bardzo dobra decyzja inwestora, żeby zrobić ten wymiennik właśnie takich gabarytów. Zobaczcie, jak to wygląda. Z lewej strony tu gdzie widzicie kolano, mamy wejście do wymiennika, przepływ po przekątnej i przejście do drugiej części wymiennika. Są to dwa wymienniki połączone ze sobą szeregowo. Pierwszy wydajności osiemset, drugi o wydajności czterysta, co sumarycznie daje nam powierzchnię, która jest równo, która daje nam wydajność tysiąc dwieście metrów sześciennych na godzinę. Dalej będziemy musieli jeszcze połączyć rurociąg, żeby dotrzeć do pomieszczenia technicznego. Ale na tym etapie wygląda to już naprawdę ciekawie. Podobają mi się takie prace. Czerpcie wiedzę ile chcecie. Czerpcie z tego doświadczenia może coś dobrego dla siebie. Czytaj, każdy wymiennik powinien być odrobinę przewymiarowany w stosunku do waszego budynku. Ja sugeruję, żeby to było minimum półtorej kubatury, jeśli chodzi o wydajność godzinową wymiennika. Tutaj inwestor poszedł kilka kroków wyżej i z pewnością będzie z tego mocno zadowolony i szczerze mu zazdroszczę, bo sam korzystam w podobnym domku z dużo, dużo mniejszego wymiennika. Jego wydajność niestety jest troszeczkę gorsza, a jestem pewien, że tutaj inwestor będzie naprawdę mega zadowolony. Do usłyszenia!